Cześć, mam na imię Michał, jestem z firmy EKO-SEPT. W dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć dwa słowa odnośnie magazynów energii, instalacji fotowoltaicznych, falowników hybrydowych, rozdzielnic. Przede mną tutaj stoi magazyn energii 2,5 kW polskiego producenta Breeze. Jesteśmy tutaj na Śląsku dystrybutorem tych magazynów. Ciekawostka, ten magazyn jest objęty 20-letnią gwarancją. Najczęściej działamy na falownikach Deye, już od jakiegoś czasu montujemy, są to falowniki hybrydowe, bardzo dobrze się tutaj spisują, jeśli chodzi o pełne podłączenie instalacji fotowoltaicznej z magazynami energii. Ten tutaj pode mną to jest magazyn 5 kW, też firma Breeze, polski producent, zaznaczam. Ostatnio miałem też przyjemność rozmowy z Bartkiem. Był tutaj u nas w firmie i kilka słów powiedział odnośnie magazynów oraz za niedługo będzie ta wyczekiwany produkt, czyli fake magazyn, który nie będzie trzeba też montowania falowników hybrydowych. Będzie możliwość podłączenia 10 kW magazynu energii. Takie rozdzielniczki, które tutaj są pode mną, to składamy sami. Jest możliwość zakupu takich rozdzielnic na naszym sklepie internetowym. Na naszym sklepie internetowym są rozdzielnice, magazyny energii, falowniki. Jeśli jesteście zainteresowani, serdecznie Was zapraszamy. Jeśli też wejdziecie na naszą stronę internetową, zakładka kontakty, pan Wojtek Nocoń, specjalista do spraw instalacji fotowoltaicznych. Jeśli macie pytania odnośnie doboru instalacji, odnośnie samych magazynów, pan Wojtek dysponuje bardzo dużą wiedzą, na pewno się z Wami tutaj podzieli i udzieli bardzo fajnych porad. Także serdecznie Was zapraszamy. Cześć!